Mistrzem Polski jest Legia, Legia najlepsza jest. Legia to jest potęga, Legia CWKS. La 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la. Mistrzem Polski jest Legia, Legia najlepsza jest. Legia to jest potęga, Legia CWKS. La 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 la, la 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 la.
Galę poprowadzą Magda Mołek i Tomasz Smokowski.
Poznajmy najpierw pięciu nominowanych przez nas w kategorii Bramkarz Sezonu.
Jasmin Burić,
Lech Poznań,
Duszan Kuciak,
Legia Warszawa,
Łukasz Skorupski,
Górnik Zabrze,
Dariusz Trela
Piast Gliwice,
i Emilius Zubas.
Emil Zubas, GKS Bełchatów.
Najgrubszy w szatni.
Bardzo grzeczny, uczynny chłopak, skory do pracy.
Śmiesznie mówiąc, po polsku.
Duszan Kuciak, Legia Warszawa.
Zwycięzcą w kategorii bramkarz sezonu 2012-13 jest Emilius Zubas, GKS Bełchatów.
Odkrycie sezonu 2012-2013.
Bartosz Bereszyński, Bartłomiej Pawłowski, Tomasz Bogucki,
Lech i Legia, Widzew, Piast Gliwice,
Filip Starzyński oraz Mariusz Stępiński.
Ruch Chorzów, Widzew Łódź.
Będzie lepszy od Piszczka.
Legionista z krwi i kości.
Kozak. Dla mnie kozak.
Pierwszy zdobył Mistrzostwo Polski, bo nawet jak jeszcze nie było wiadomo, czy Legia, czy Lech, to on i tak już miał w kieszeni.
Bartosz Bereszyński, Legia Warszawa, Lech Poznań.
Odkryciem sezonu 2012-2013 jest, pewnie też i dlatego, że gra w dobrych butach, Bartosz Bereszyński, Legia Warszawa.
Bartek, czy my się widzimy? O, już się widzimy. Zaraz, czy jest gdzieś tam koło ciebie statuetka? Masz statuetkę? Pokaż nam ją, czy ona jest. Jest statuetka. Chyba Bartek nie słyszał tych braw jeszcze od Państwa. Czy już się słyszał?
Bartek, ja zaryzykowałbym taką tezę, że to są najpiękniejsze godziny pewnie w twoim młodym życiu, bo wczoraj odbierałeś nagrodę za Mistrzostwo Polski, mogłeś też odebrać za wicemistrzostwo kraju z Lechem Poznań. Dzisiaj nagroda indywidualna, a jutro kto wie, być może debiut w reprezentacji Polski, tej dorosłej.
No tak, przede wszystkim witam Państwa bardzo serdecznie. No tak, dużo się teraz wydarzyło w moim życiu piłkarskim, ale to tylko motywuje mnie do dalszej pracy i bardzo się cieszę z tego, że tą ciężką pracą zbieram teraz owoce i chcę zdobywać więcej i chcę się rozwijać. Bardzo dziękuję za tę nagrodę.
Jakie przecieki z reprezentacji? Co mówi trener? Zagrasz?
<laughs> Nie wiem, czy zagram, zobaczymy jutro na boisku. Ja się przygotowuję tak, żebym grał i jeżeli się okaże, że będę grał, to zrobię wszystko, żeby wykorzystać swoją szansę.
Bartosz Bereszyński, odkrycie sezonu 2012-2013. Prosto z Wieliczki.
Wielkie gratulacje.
Dziękuję.
Co przyjemne mężu.
Obrońca sezonu 2012-2013.
Jarosław Bieniuk, Łukasz Broś,
Lechia Gdańsk. Widzew Łódź.
Artur Jędrzejczyk,
Legia Warszawa.
Marcin Kamiński oraz Tomasz Ibel.
Lech Poznań. Widzew Łódź.
Wychowany na kebabach.
W dwóch słowach świr baletka. Dowcipniś, wiecznie uśmiechnięty.
Buzia mu się nie zamyka.
Na boisku zamienia się w patrzaka.
Artur Jędrzejczyk, Legia Warszawa.
Zwycięzcą w kategorii obrońca sezonu 2012-2013 jest trzy kropki. Artur Jędrzejczyk, Legia Warszawa.
Dobry wieczór, Artur. Jest już ze statuetką. To nie tylko obrońca na jutrzejszy mecz, to jest pewnie też obrońca na Mołdawię.
Dobry wieczór.
Ale nie o Mołdawii chciałem cię zapytać. Ty немножко по-русски говоришь, хорошо или плохо?
Na razie spokojnie. Z góry chciałem od razu przeprosić, bo po prawej stronie mam tutaj taki mały ekranik i cały czas się oglądam, także przepraszam z góry i zerkam na prawą stronę.
Ale dobrze wyglądasz, dobrze wyglądasz.
Muszę oczywiście. Na razie nie. No pożyczyłem koszulkę od Beresia, także myślę, że mam fajny, fajny sprzęt.
A jak z rosyjskim?
Na razie nie mówię po rosyjsku, ale mam nadzieję, że szybko, szybko, szybko się nauczę.
Dziękujemy bardzo. Artur, albo nie, jeszcze masz 20 sekund dla ciebie, siedzisz sobie w Wieliczce, zostałeś mistrzem Polski, zostałeś najlepszym obrońcą sezonu, także liczę ci teraz z zegarkiem w ręku, możesz pozdrowić kogo tylko chcesz.
Właśnie skorzystając z okazji chciałem pozdrowić serdecznie moją całą rodzinę. Z tego powodu, kiedy mam trudne chwile i momenty, z całych sił mnie wspierają i oczywiście moją ukochaną dziewczynę. Dziękuję Wam wszystkim i całej drużynie, bo przez dobrą grę drużyny zostałem wyróżniony. Dziękuję.
Большое спасибо, Артур. Ты хороший мальчик.
Spokojnie.
Zwycięzca klasyfikacji Fair Play.
W klasyfikacji Fair Play w sezonie 2012-2013 zwycięzcą jest Górnik Zabrze.
Najlepszy pomocnik sezonu 2012-2013.
Jakub Kosecki, Daniel Łukasik i Sebastian Mila, a także Tomasz Podgórski, piąte miejsce, Aleksander Tonew.
Legia Warszawa. Legia Warszawa. Śląsk Wrocław. Piast Gliwice. Aleksander Tonew, Lech Poznań.
Ariel Rower.
Najszybszy w Ekstraklasie. Kurczaczek, który za dużo piszczy.
Pistolet, który jak wystrzeli, to porywa tłumy.
Wniósł niesamowicie dużo dla drużyny.
Jakub Kosecki, Legia Warszawa.
Zwycięzcą w kategorii pomocnik sezonu 2000-2013 jest Sebastian Mila, Śląsk Wrocław.
Gratulacje. Ciekawe, ile lat miał Sebastian, jak zaczynał grę w piłkę oczywiście.
Dzień dobry. Na początku chciałbym w imieniu drużyny pogratulować Legii Warszawa Mistrzostwa i Puchar Polski. Naprawdę zasłużyliście na to. Także Lechowi Poznań drugiego miejsca. Naprawdę było bardzo ciężko was przeskoczyć. A także chciałem podziękować za tą nagrodę, bo naprawdę jeżeli koledzy z boiska lub rywale głosują na siebie, to jest naprawdę coś wyjątkowego i coś, co chyba jest najważniejsze w życiu. A konkurencja, jak Państwo widzieli, była naprawdę niesamowita, więc tym bardziej jestem z tego powodu szczęśliwy. I chciałbym podziękować swojej drużynie, bo gdyby nie ona, to tutaj by nie było mnie i oczywiście swojej rodzinie, bo bez nich to bym na pewno nie mógł siedzieć w tak dobrym towarzystwie. Dziękuję i miłej zabawy.
Trener sezonu 2012-2013.
Marcin Brosz,
Piast Gliwice.
Adam Nawałka,
Górnik Zabrze.
Piotr Stokowiec,
Polonia Warszawa.
Mariusz Rumak
Lech Poznań.
i Jan Urban.
Legia Warszawa.
Trener, który powiedział, że zdobędzie mistrzostwo kraju.
Ojciec nauczył nas wygrywać w ciężkich i w tych lżejszych momentach.
Tata słowa dotrzyma.
Jan Urban, Legia Warszawa.
Zwycięzcą w kategorii trener sezonu 2012-2013 jest Jan Urban.
Jan Urban, Legia Warszawa. I tak słowo ciałem się stało, zapowiadał rzeczywiście przed sezonem, że zdobędzie tytuł Mistrza Polski. Tytuł Mistrza Polski zdobył. Panie trenerze, proszę.
Dobry wieczór. Wykorzystam sytuację, że jest Zbyszek Boniek, chociaż chyba wyszedł, tak?
<laughs> Ale nie, nie, słyszy, słyszy, bo on będzie wręczał kolejną kategorię.
Tak, słyszy. Zbyszek, mówiłem ci, że źle się dzieje w polskiej piłce. Musimy to naprawić. Teraz na poważnie, chłopaki z drużyny, sztab szkoleniowy. To jest kolejne trofeum, które wygraliście wy. Dziękuję bardzo.
Panie trenerze, wiem, że wczoraj była... Słyszałem, że była ostra zabawa i teraz chcę potwierdzić pewne fakty. Lambada w wykonaniu trenera była?
Była lambada.
Makarena była?
Była.
Macie to na filmie?
No właśnie, może ktoś ma, to pytamy o telefony. Kolana całe po tym wszystkim?
Lewe kolanko coś nie tak, ale zastrzyki mam w domu.
Okej. A kontrakt klepnięty? Tak?
Że co?
Że kontrakt klepnięty.
Kontrakt?
Kontrakt czy klepnięty? Kontrakt.
Nie, porozmawiamy z prezesem, ale po gali i po wieczornej imprezie będzie łatwiej.
No już myślałem, że mamy jakiegoś newsa. Dziękujemy bardzo. Jan Urban, Legia Warszawa.
Napastnik sezonu 2012-2013.
Robert Demjan, Władimir Dwaliszwili, Maciej Korzym,
Podbeskidzie. Polonia i Legia. Korona Kielce.
Daniel Ljuboja
Legia Warszawa.
i Bartosz Ślusarski.
Lech Poznań.
Zaczął z wysokiego C.
Taki wojownik nasz kochany.
Czoło pola karnego. Hulk.
Przystojny Gruzin.
Władimir Dwaliszwili, Legia Warszawa, Polonia Warszawa.
Zwycięzcą w kategorii napastnik sezonu 2012-2013 jest, widzę, że piłkarski nos mnie jeszcze nie zawodzi, Robert Demjan.
Człowiek, po którego ustawiają się już kolejki chętnych po zakończeniu tego sezonu, co Robert? Długa ta kolejka po ciebie?
Bardzo długa, bardzo.
A to masz jakiś swój typ?
Proszę?
Masz jakiś swój typ?
Nie.
Tego zespołu, do którego chciałbyś trafić, jak rozumiem.
Na razie nie. Na razie jestem pod Beskidzie.
Ja wiem, ale w Polsce zostajesz na przyszły sezon.
Zobaczymy, jak to będzie wszystko.
Gol sezonu 2012-2013.
Milik przed polem karnym, ależ to była akcja, ależ to było uderzenie. I bardzo mocne uderzenie! Fenomenalne! Furman! Kaźmierczak, nie wolno mu dać tyle miejsca, no właśnie! Ależ petardę odpalił Przemek Kaźmierczak.
Zwycięzcą w kategorii Gol sezonu 2012-2013 jest ktoś, kto mógłby być świetnym chyba obrońcą w drużynie hokejowej, bo widziałem dosyć takich potężnych rozmiarów. Przemysław Kaźmierczak, Śląsk Wrocław.
Czyli piłkarz sezonu 2012-2013.
Mirosław Radowicz, Robert Demian, Artur Jędrzejczyk, Jakub Kosecki, Sebastian Mila i Władimir Dwaliszwili. To jest ta szóstka zawodników, która otrzymała najwięcej głosów w plebiscycie piłkarza.
Proszę Państwa, zwycięzcą w kategorii Piłkarz sezonu 2012-2013 jest Robert Demjan, Podbeskidzie Bielsko-Biała.
To jest nagroda dla króla strzelców tego sezonu. Kto to został królem strzelców tego sezonu? Niech ja sobie przypomnę.
Strasznie ciężko.
Robert, oddawaj drugą statuetkę znowu panu premierowi, bo poprosimy cię po raz trzeci do nas. To jest już chwila dla fotoreporterów. Wielkie brawa! Mistrzowie Polski i król strzelców sezonu 2012-2013. Było nam bardzo miło spędzić z Państwem ten czas.
Dziękujemy, kłaniamy się, dobranoc.